No i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj również podzielimy sobie kolejne państwo na pół. Tym razem jest to bardzo potężne państwo, może nawet, no tak naprawdę jedno z najsilniejszych państw na świecie, czyli Stany Zjednoczone. Zostały podzielone na Trumpa i Bidena, czyli mamy republikę i demokrację. Tylko wiecie co, podczas robienia scenariuszu, nie wiem, czy osoba, która mi to robiła, pozdrawiam cię, Studio Easy, czy zapomniał tutaj lidera dać, czy się po prostu nie dało, bo ja szczerze próbowałem i nie mogłem, więc niestety macie tutaj Trumpa wklejonego, powiedzmy, że tutaj jest Trump, a demokraci jest to oczywiście Joe Biden, proszę bardzo, Joe Biden też się tutaj już pojawia. No i w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak będzie się grało takimi Stanami Zjednoczonymi. A w sumie to bardziej Stanami podzielonymi. W sumie to nagrywam ten film w dniu moich urodzin, co nie? Ale zobaczycie go dzień później, czyli zobaczycie go 18 lutego. Nie wiem w sumie po co wam to mówię, tak o, po prostu. Cel na dzisiejszy odcinek jest to zjednoczenie całej tutaj właśnie Ameryki. Zobaczymy, czy jeszcze tutaj ekspansję naszą rozpowszechnimy tutaj jeszcze na Brazylię, Kolumbię i tak dalej, ale zobaczymy, proszę Państwa. Dzisiaj robimy Make America Great Again. No i zaczynamy, już bez pierdolenia zaczynamy. Oczywiście wziąłem sobie tutaj Republikę, czyli Trumpa, tylko właśnie mówię, no niestety Trumpa tutaj nie ma, może następnym razem będzie, bo nie wziąłem demokratów z tego powodu, żebyście pewnie pisali, co nie, że ja specjalnie biorę tych mocniejszych, ale i tak jestem w szoku ogólnie, że patrzcie, jakby to są jakby Stany Zjednoczone i jakby stracili tyle terenów, to oni dalej są na miejscu pierwszym na świecie, więc no naprawdę, naprawdę te Stany są po prostu mocne. I ja na sam początek, wiecie co, ja będę poprawiał sobie relację z tą demokracją, bo nie chciałbym z nimi wejść od razu w wojnę, natomiast my możemy te słabsze państwa zaatakować, na przykład właśnie Meksyk, bo sobie z nim graniczymy, czy to nawet Kanadę i dopiero później z pełną siłą uderzyć, tylko ja widzę, że oni już ze mną pogarszają relacje, więc no jest kurwa niedobrze. Ja tak na wszelki wypadek sobie tak zacznę poustawiać tutaj trochę wojska. Mówię szczerze mówiąc, że ja nigdy nie grałem Stanami Zjednoczonymi. No, z tym bardziej Stanami podzielonymi, co nie? Ale naprawdę nigdy nimi też nie grałem, właśnie jeszcze podatki, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Ej, dobra, teraz tak, demokraci mają wojnę z Kolumbią. Gdybym ja się postarał, a Kolumbia by wytrzymała w sumie ten nacisk, mógłbym zrekrutować wojsko i wtedy uderzyć w tych demokratów i pewnie zająć nie całą część, ale pewnie jakąś większą część też mógłbym ich zająć, więc zobaczmy, no poprawmy sobie jeszcze kilka razy może tam relacje i obserwujmy, co się będzie działo z tą Kolumbią. No miejmy nadzieję, że ona się będzie jak najdłużej po prostu też utrzymywać i wtedy będziemy mogli uderzyć. Dobra, trochę się wjebałem ogólnie na minę, bo stwierdziłem, że zrekrutuję masę wojska i zrekrutowałem tyle, że w sumie nie mam pieniędzy i w sumie nie wiem co. Mają wojnę dalej z tego co widzę. Aha, bo Kolumbia... Nie, oni mają wojnę z Ekwadorem, a nie z Kolumbią. Ej, dobra, to jest trochę lipa. Myślałem, że zaatakujemy i będziemy mogli coś zrobić. No ale zobaczymy i tak, bo mają tą wojnę, więc oni teoretycznie powinni mieć trochę odwróconą tą uwagę, tak? Pieniądze mamy strasznie na minus, więc atakujemy po prostu tym, co mamy. Spróbujmy zająć jakiekolwiek prowincje i wziąć z nimi też rozejm. No, pierwsza tura. Tutaj raczej w tej pierwszej turze nie powinni być za bardzo przygotowani, a ja też staram się uderzać w te prowincje te bardziej właśnie takie rozwinięte, jeśli chodzi o populację i o inne rzeczy, bo tam jednak większe straty im zadamy, ale widzę, że tam mieli w chuj wojska, więc wiecie co? Może uderzymy póki co tutaj. Staramy się zająć, mówię, jak najwięcej I wziąć z nimi pokój. Miejmy nadzieję, że też się na to zgodzą. Ja wam coś powiem, oni mają w chuj wojska, więc żeby zaraz się nie okazało, że my po prostu padniemy. Mówię, staramy się zająć jak najwięcej się da w tej turze i spróbujemy po tej turze, szczerze mówiąc, z nimi po prostu podpisać już rozejm. Miejmy nadzieję, że oni się też na to zgodzą. Dobra, i mamy 15% zajętych, 30 prowincji łącznie zajęliśmy. No i zobaczmy, czy to się uda. Dobra, zobaczmy i kurwa się nie zgodzili. No to powiem wam teraz, że jest lekka lipa. No ej, bo teraz serio może być lipa lekka, bo oni się na to nie zgadzają. Wojnę już też nagle przestali prowadzić wojnę. Akurat teraz przestali prowadzić wojnę. No i to jest na pewno, no powiem wam, że na duży minus. Spróbujmy nabrać trochę pożyczek. Mówię, naprawdę zajmujemy dosyć sporo ich prowincji, więc proszę, może teraz się zgodzicie. Ja bym naprawdę był bardzo z tego dumny. Teraz jakbyśmy byli tacy po tym rozejmie, byłbym bardzo z tego zadowolony. Chociaż no zobaczcie, im naprawdę już dużo prowincji też nie zostało, więc 123 w sumie, ale to tak no nie wygląda, jakby trochę ich mniej było. Natomiast no naprawdę widzę w tym potencjał, tylko oni mają dosyć dużo wojska na tych terenach, więc to mi się też po prostu no nie za bardzo podoba, szczerze mówiąc. Trochę tego wojska mają trochę tego wojska, to jakieś 9000 uderza, ale my też mamy tu po 7, więc kurwa, myślałem, że mi wojnę Meksyk wypowiada. Ja tak powiem wam, że co turę będę się starał po prostu, czy będę po prostu ich prosił, czy oni by nie chcieli z nami na przykład rozejmu, bo nam naprawdę by się przydał ten rozejm teraz. Powiem wam, jak się okazuje, to teraz my jesteśmy top 1 na świecie. Dobra, oni naprawdę w tej wojnie bardzo dużo stracili, więc proszę was grzecznie, ładnie, żebyście się po prostu zgodzili na ten rozejm i nie róbcie mi więcej pod górkę. Czy w sumie to ja wam robię pod górkę, ale zgódźcie się, proszę i tyle. Powiem wam, że jest sukces, naprawdę jest sukces, z tego względu, że tak walczę, walczę i tak sobie zdaję w końcu sprawę, ty no kuźwa, oni coś jakoś mało jednostek mają, jakieś w ogóle mało reagują nawet. I później patrzę, oni mają wojnę z Kanadą, to akurat zobaczyłem, że tutaj Kanada w nich wjechała, ale patrzę i oni mają nawet wojnę z Rosją, co prawda 4 miesięcy nawet nie zadali sobie jeszcze żadnych strat, ale sam fakt, no już tą wojnę mają. Mają tą wojnę może dlatego, że Rosja po prostu mnie bardzo lubi. Ja pierdzielę, 237 tur walczyliśmy z jednym państwem, tak naprawdę już jest raczej końcówka już jest tej demokracji nieszczęsnej. Wchodzimy właśnie do stolicy. Wchodzimy do, kurwa, 3000, naprawdę 3000 jednostek tu mieliście, skąd? Co wy robicie? Kocham tą grę, przecież super się tutaj ogólnie operuje jednostkami, naprawdę, kurwa, zajebiście się bawię. Dobra, w końcu się udało. Co prawda jeszcze dwie prowincje gdzieś im zostały, ale ja już po prostu z nimi podpiszę sobie rozejm. Mam nadzieję, że oni też się na to zgodzą, ale masakra, naprawdę masakra. Trochę nam to zajęło. Oczywiście, że wszystkich terenów nie będę mógł ze sobą zabrać, ale te takie najbardziej właśnie te ekonomiczne tereny właśnie trafią też po prostu w moje ręce. Dobrze, udało nam się, proszę bardzo, udało nam się po prostu w końcu podpisać sojusz i teraz możemy w końcu odetchnąć z ulgą po 284 turach. Naprawdę ciężko, naprawdę ciężko to było w tej wojnie. Ledwo co się nam też udało to wygrać w sumie. Dobra, wojna zakończona. Tutaj jeszcze dalej ogólnie potyczki sobie jakieś trwają. Chociaż nie, już pokój podpisali czy nie? A, już podpisali pokój. I ogólnie to jest okej. Naprawdę ta Ameryka się tak podzieliła, a nawet Alaska sobie powstała, to ciekawe.
To się tak podzieliło wszystko, że jakby nie ma, wydaje mi się, już mocnego przeciwnika, nie licząc Królestwa Brazylii. Wiedziałem, że coś się odpierdoli. Co ty robisz, Polsko? Co ty, Polsko, robisz? Czy wy to widzicie? Patrzcie, co robi Polska. Ona sobie podbija dalej kolejne państwa. No właśnie, tak jak powiedziałem, no jak wojny nie ma, to nie znaczy, że musi nie być też, ponieważ rekrutujemy wojsko i zamiast na Kanadę ten Meksyk, bo na niej też trzeba będzie prędzej czy później uderzyć, no to uderzymy sobie też na te teraz mniejsze państwa. Tutaj wiadomo, ekonomia też jest bardzo ważna, dlatego 30 tysięcy wojska, wydaje mi się, że na te państwa to po prostu powinien być pikuś, dlatego Panamo, zaraz cię witam u siebie. Nawet nie zaraz, tylko teraz, to raczej mówię, przejażdżka. Lądujemy sobie i wysyłamy teraz wojsko, żeby sobie... A, jednak musi pójść tak. No i wysyłamy teraz wojsko, więc no, tyle by było z Panamy. No, kanał panamski już jest nasz, więc no, będziemy klepać teraz kaskę. To powiem wam, że Panama to nawet jest zadowolona, że my to chyba przejęliśmy, bo oni nawet nie są na to źli. Tam w jednej prowincji. No i co? Lecimy z kolejnymi. Tutaj Honduras jest, tylko widzę, że ma też tutaj prowincję, ale dobra, no to Honduras, no to też zaraz witamy u siebie. Tu sobie ślemy połowę wojska i wypowiadamy też im wojnę. I tutaj bardzo szybki blitzkrieg, można powiedzieć, wręcz zastosowany. I teraz tak, jest już dobrze, tu jest jeszcze Kostaryka, no i Kostarykę sobie też zajmiemy. Kostaryko, witam cię bardzo serdecznie w naszej tutaj Trumpowskiej republice. Powiem wam, że te małe państwa nawet zaskakują i okazuje się, że Salwador mnie w sumie trochę najebał i wypalił mi całe wojsko i muszę rekrutować armię znowu. I dopiero teraz atakować, bo ogólnie teraz mi ogólnie... Zaraz to oni mi też zajmą wszystkie prowincje, które przed chwilą zdobyłem, więc jest lekka lipa. No i dobra, teraz ten Salwador, teraz już możemy go znowu powitać. Trochę trzeba było więcej tej brutalnej siły użyć. I kurwa, czemu to jeszcze nie koniec? Bo mamy wojnę z Dominikaną, tylko że my Dominikany już zajmować nie musimy, bo nam wystarczą te prowincje i w takim razie podpisujemy z nimi sobie też rozejm. No i teraz tak naprawdę już jest bardzo dobrze. Tutaj te wysepki też sobie zaraz podbijemy. Teraz jeszcze Gwatemala tak naprawdę i będziemy mogli się szykować na wojnę na przykład z Meksykiem już widzę. No i Kanada też jest dosyć silna, co mnie trochę martwi. Dobra, na tą Gwatemalę już się tak przygotowałem, żeby mnie tutaj, można powiedzieć, wręcz nie zaskoczyła. Ona ma 17 prowincji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3 na. A gdzie jest reszta? Aha, bo ona prowadzi sobie jeszcze wojnę z tą, w ogóle z Ekwatorem, więc czyli tutaj pewnie jakieś prowincje. Dobra, nas interesują głównie te i jeszcze widzę, że są jednak prowincje jakieś na Kubie, ale dobra, to no zaraz, to zaraz, spokojnie, spokojnie. Kurwa zaskoczyła, ona ma 17 tysięcy wojska w tym miejscu. Jednak Gwatemala znowu zaskakuje. Ja pierdolę, to jest niesamowite, że te boty tyle jednostek sobie rekrutują. Ale widzę, że już główne siły zostały wypalone, więc to tylko taki pierwszy, najsilniejszy opór był. No a teraz już sami widzicie, no niestety, tak się dzieje czasami, kiedy gra się na poziomie ekstremalnym. Tutaj czasami botem odpierdala i potrafię mieć naprawdę dosyć dużą armię niestety. No i dobra, cała tutaj wyspa zajęta, cały ląd też zajęty, aż się boję, co się będzie działo w wojnie z tą Kanadą, z Meksykiem. Naprawdę zaczynam się już powoli obawiać. Przygotowałem się, naprawdę przygotowałem się na wojnę z Kanadą. Wszędzie ogólnie mam gdzieś po 20 tysięcy jednostek, tutaj 8, 20, 20, 20. No sami widzicie, ile tych jednostek jest, łącznie z 200 tysięcy. Mam nadzieję, że tyle na tą Kanadę wystarczy, żeby później tutaj jakiś jaj nie było, nie było cyrku po prostu z tą Kanadą. W międzyczasie podbiłem sobie tu jeszcze kilka wysepek, jak możecie zobaczyć.
No i teraz największy sprawdzian tak naprawdę, znaczy największy, no podbicie tej Kanady. Fajnie by było po prostu ją podbić bardzo szybko, no bo jednak ona też jest dosyć silna, więc może nam sprawiać też jakieś kłopoty. No bo te pierwsze tury naprawdę przebiegają bardzo spokojnie, no nie dziwię się akurat, mając taką armię, no to raczej powinniśmy to wygrać. Wiecie co, właśnie fajnie byłoby załatwić tą Kanadę na raty, więc wiecie co, ja się spróbuję zapytać, czy ona by po prostu z nami na przykład teraz nie chciała znowu pokoju. Ja wiem, że tak robię, że tak może nie powinienem robić, jeśli prowadzę już takie wojny, ale tak jest łatwiej, tak jest trochę łatwiej. Naprawdę ciężko będzie zająć tą Kanadę na raz. No i proszę bardzo, ona się na to zgadza, więc naprawdę już wychodzimy z tego bardzo dosyć na plus, więc tam kilkadziesiąt prowincji od niej też zabieramy. I też bardzo osłabiliśmy Kanadę, tak? Bardzo, ale naprawdę bardzo osłabiliśmy. Możemy sobie uderzyć teraz tych demokratów jeszcze. Dobra, udało się ich podbić bardzo szybko. Ja pierdolę, to już ten odcinek trwa godzinę 30, co ja robię? Ja pierdolę, wyobraźcie sobie, że ja już tu nad tym siedzę godzinę 30. Wiecie co, myślałem, że podbicie tutaj tej całej większości Ameryki będzie dosyć proste, ale jednak tak nie jest. Jednak tak nie jest. Jeśli ja tu widzę, że jest jeszcze Kingdom of Brazil, trzeba będzie podbić Meksyk i Kanadę, no to może być lekki, lekki kłopot. I jeśli chcielibyście kontynuację, a myślę, że sobie zagramy kontynuację tego, to po prostu też napiszcie w komentarzu, a na pewno się też wkrótce to pojawi na kanale. Ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek i żegnam.